To się w głowie nie mieści, panie Janku. Specjalny pokój, specjalny pokój w hotelu, w którym składowana była wódka. Nawet na stołówce pijący wódkę działacze, według tego artykułu, którzy tam przelewali sobie do plastikowych pojemników tę wódkę. Panie Janku, to jest totalna degrengolada i wstyd.
Kto na Mistrzostwa Świata no, poniósł jakąś, nie wiem, karę za to, że niemonitorowani byli młodociani, powtarzam, młodociani zawodnicy.
Nie no, ale panie Janku, to, to ewidentnie w tym roku widać i, i, i kadra młodzieżowa, i tutaj te wszystkie afery wokół P Z P N u. Polski futbol zżera alkohol, zżera woda. Mam wrażenie, że my troszeczkę obok tej wczorajszej afery alkoholowej przeszliśmy w P Z P N, bo to, o czym czytaliśmy na, y, wczoraj w internecie, to, to się w głowie nie mieści, panie Janku. Specjalny pokój, specjalny pokój w hotelu, w którym składowana była wódka. Y, Nawet na stołówce pijący wódkę działacze, według tego artykułu, którzy tam przelewali sobie do plastikowych pojemników tę wódkę. Panie Janku, to jest totalna degrengolada i wstyd.
Zgadzam się, dlatego mówię, to co pan powiedział, to nie jest rózga, tu jest gałąź. Bo pan Kazimierz Górski ciągle mówił, kobiety, wino, śpiew, alkohol jest dla, dla piłkarzy. Piłkarze są normalnymi ludźmi. Tylko trzeba wiedzieć kiedy, gdzie, z kim i ile. I to jest podstawą do tego wszystkiego. Bo oczywiście piłkarze grają, ale jeśli piłkarze widzą, że podczas Mistrzostw Świata działacze, no jeśli to widzą na, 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 nie wiem, na obiedzie, na kolacji, na posiłkach, no to panuje takie rozluźnienie, no co im wolno, no zobaczcie jak się zachowują. Nie wolno tego robić. Dlatego mówię, zakończmy to, no bo to w tym momencie powinni się ludzie podać do dymisji, a jak się nie podadzą do dymisji, to musimy poczekać na następne wybory nowych władz Polskiego Związku Piłki Nożnej. Ale dopóki tych wyborów nie będzie, to jesteśmy zdani na tych ludzi. I dlatego mówię, ludzie, opanujcie się, zróbcie tą kreskę i zacznijcie działać profesjonalnie. Bo oczywiście to nie ma bezpośrednio, no jaki to może mieć wpływ na, na nasze spotkanie z Mołdawią, kiedy do przerwy gramy, wygrywamy dwa zero, powinniśmy z sześć zero, z pięć zero wygrywać i później przegrywamy z Kretesem i przegrywamy całe te mistrzostwa. Więc eliminacje, przepraszam, nie mistrzostwa. Bo przegraliśmy te eliminacje i tylko dzięki barażom możemy być brani pod uwagę. I to właśnie trzeba Z tym trzeba po prostu skończyć, bo wódka czy, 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 czy wino jest dla ludzi, tylko trzeba to robić z głową. Niestety z głową się tego nie robi, dlatego że widzą to piłkarze, widzą, widzi to drużyna, widzą to dziennikarze. Tak nie można, tak, tak nie ma w żadnym państwie. A jeszcze raz podkreślam, wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba wiedzieć kiedy, gdzie, z kim i ile.
No, przypomnę, panie Janku, jeszcze raz, że Katar jest jednym z tych krajów, do którego wwożenie, yy, wwożenie alkoholu jest zabronione i P Z P N naprawdę to się musiał grubo wysilić, żeby ten alkohol tam wwieźć.
To na Mistrzostwa Świata yy, poniósł jakąś, nie wiem, karę za to, że niemonitorowani byli młodociani, powtarzam, młodociani zawodnicy.
Nie no, ale panie Janku, to, to ewidentnie w tym roku widać i, i, i kadra młodzieżowa, i tutaj te wszystkie afery wokół P Z P N-u, polski futbol zżera alkohol, zżera woda, po prostu.
Zgadzam się, dlatego jeszcze raz podkreślam, jeśli nie będzie dymisji, nikt się nie poda do dymisji, to jesteśmy skazani na tych ludzi. A skoro jesteśmy skazani na tych ludzi, no to apeluję, ludzie, opanujcie się i zajmijcie się futbolem, bo to rzutuje na całokształt waszej pracy. I to jest wszystko. A tyle tylko, że panie redaktorze, od roku czasu namawiamy w dwójkę właśnie działaczy, żeby była ta gruba kreska, nie wiem jak ją nazwać, rozpoczynamy nową działalność, a tu co chwilę coś doskakuje. No tak nie może być. Dlatego jeszcze raz mówię, no stało się, ma, macie nie rózgi, tylko macie gałęzie, tylko że no, weźmy się do roboty, bo piłka nas łączy i dmuchamy wszyscy w jedną trąbę. Przecież my nie, nie, nie mówimy, pan nie mówi tego złośliwie, tylko pan przytacza fakty.
No przecież, że nie.
No i co? No i z tymi faktami trzeba po prostu skończyć od nowego roku. Mam nadzieję, że tak będzie.
Jest, jest też jedno nazwisko, które po tym roku na pewno trzeba by wspomnieć i w trakcie tego roku mijającego to nazwisko często używaliśmy w, niestety w negatywnym kontekście. Ale takie mam wrażenie, panie Janku, że my wszyscy się oszukaliśmy na tym Fernando Santosie, bo ja pamiętam, myśmy rozmawiali na początku tego roku i mówiliśmy, no nie, no nazwisko ma, fachowiec, Portugalią Mistrzostwa Europy, no musi być dobrze. No i teraz pisze nasz, nasz widz tutaj, Mocz-, Moczarnik dwa tysiące, mm, Santos musi mieć super święta za kasę z P Z P N-u, no nic dodać, nic ująć.
Zgadzam się. Ja byłem pierwszy, że wreszcie mamy trenera z najwyższej światowej półki, że tych zawodników poprowadzi tak, no i te eliminacje, to, to nie mówmy o eliminacjach. Już wygraliśmy i, i w tej chwili szykujmy druż jedenastkę na, na finał, na niemiecki finał. A tu się okazuje, w tej chwili wychodzą, wychodzą fakty, że z drużyną nie rozmawiał, z zawodnikami nie miał praktycznie żadnego kontaktu. No to ja nie wiem, o co chodzi. Przypomina mi się tylko to, ale to wziąłem jako taki przerywnik w jego pracy z Portugalią, kiedy odstawił yy, tego Ronaldo z drużyny. Przecież nie kto inny, tylko on odstawił Ronaldo z drużyny. A ja byłem pierwszy, który, yy, który mówił, kurczę, no wreszcie mamy trenera, wreszcie zaprowadzi porządek, wreszcie będzie Kindersztuba, wreszcie zawodnicy będą się zachowywali tak, jak się zachowują w klubie. Bo nie daj Boże, któryś podpadnie, to pójdzie yy, w losy, jak to się mówi, Ronaldo. A tutaj no, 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 no bezradny był ten człowiek i wcale się nie dziwię, że on, on już myślał, że on będzie wcześniej zwolniony, jak tam, jak tam jeździł gdzieś i nie mogli go, nie mogli go znaleźć. Ale po prostu no, nie przyjeżdżał do Polski, a jak przyjeżdżał, to właściwie nic nie robił. A, a selekcjoner, te, już później mówiliśmy, że selekcjoner nobilituje każdy stadion, nobilituje drużynę, jak się pokaże. Bo jest to selekcjoner. Nobilituje kibiców, bo, bo jest wśród nich. A on to traktował na zasadzie zdobyłem tyle, no to w tej chwili będzie samograj. No i ten samograj nam taki zostawił. Bo straciliśmy pięć punktów z Czechami, pięć punktów z Mołdawią i, i praktycznie jesteśmy w barażach.
Panie Janku, nieraz w tym roku rozmawialiśmy też o innych sportach, nie tylko o piłce nożnej. Zahaczaliśmy o temat Igi Świątek, zahaczaliśmy o temat naszych siatkarzy. No, Iga i nasi siatkarze to na pewno takie od polskich kibiców należą im się pokaźne prezenty za emocje w tym roku. I to tak żartobliwie trochę pisze nasz widz Maciek Szymański. Rózga dla Igi, bo zarobiła tyle, że żaden prezent nie sprawi jej radości. No pewnie są jakieś prezenty, które jej radość, radość sprawią jednak.
Nie, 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 nie. Ja się nie zgodzę tutaj. O siatkarzach nie będę mówił, bo oni przecież jakby wystawili drugą drużynę, to też by niewiele odbiegała od tej pierwszej. Utrzymują tej światowej klasy poziom. Dlaczego? Proszę Państwa, kto trenuje w polskiej, w polskiej lidze? Zagraniczni trenerzy. Ilu zawodników z czołówki światowej, światowej gra na parkietach naszych drużyn ligowych? To ci młodzi chłopcy uczą się, tak samo jak się uczą młodzi żużlowcy od tych wszystkich, no bo mieliśmy, mamy chyba w dalszym ciągu najlepszą ligę na świecie. Oni nie jeżdżą z nimi, nie, nie rywalizują, ale podglądają ich na treningach. I co? I mamy od dziesięciu lat mistrzów świata juniorów w żużlu. Kiedyś był jeden Tomek Gollob, a teraz tych zmarzlików jest, ja już nie mówię o samym zmarzliku, ale, ale jest bardzo dużo. I to są, i to są chłopcy, którzy... O, przepraszam. I to są chłopcy, którzy y, uczą się. Jeśli chodzi o Igę Świątek, a u nas, przepraszam, y, powrócę do piłki, od kogo się mają uczyć? Od y, ludzi, którzy są z czwartoligowych klubów y, hiszpańskich czy portugalskich. Jeśli chodzi o Igę Świątek, mówiliśmy wielokrotnie, że Iga za dużo gra. Jest to talent nieprawdopodobny. Jest pierwsza Polka, która na pierwszym miejscu tyle była. I co? I przestała trochę intensywniej grać i zdobyła y, pierwsze miejsce znowu na świecie. I o to chodzi. Była w dołku. Ale kto nie jest w dołku? Ten, kto nic nie robi. Ona przeanalizowała to wszystko. Brawo Iga, no jesteś po prostu biegającą po tych kortach reklamą Polski. Pieniędzy ci nie trzeba, ale to, ale tych komplementów dla takiej zawodniczki, która potrafiła stracić pierwsze miejsce, ale odzyskać pierwsze miejsce, to jest, to można tylko mówić w samych superlatywach. Jej się należy naprawdę prezent, że jest ambasadorem Polski na całym świecie. Tak samo jak nasi siatkarze czy żużlowcy.
Szkoda, szkoda tylko, panie Janku, że y, o innych sportach możemy mówić w kontekście Wiktorii, polskiej y, Wiktorii, a przy naszej ukochanej piłce nożnej to raczej inne wód, wódka w tym, w tym, w tym roku królowała.
Panie redaktorze, jeszcze pan tutaj źle powiedział. O Wiktorii w światowym gronie, bo zarówno siatkarze, jak i żużlowcy, jak i Iga, no walczy z najlepszymi na świecie.
Tak jest.
A my z przeciętniakami w piłce nie potrafimy sobie poradzić.
No przegrana z Mołdawią, stracenie i remis tutaj, z którą sto siedem, no nie wiem tam, która sto sześćdziesiąta, siedemdziesiąta pozycja na świecie.
Która, która by nie była, panie Janku, to jest wstyd jak stąd do Kiszyniowa.
No tak, z tym. A, a mówię, a siatkarze, żużlowcy yy, czy Iga no walczy, zwycięża z najlepszymi na świecie. A grając już na najwyższe, to czy my wygramy z Brazylią w siatkówce, czy, czy przegramy, ale na pewno nie skompromitujemy się, bo możemy przegrać. Bo jest to, jest to już taki poziom, że to wszystko zależy od dnia, od godziny, od, od, od zawodników. To samo jak Iga gra z najlepszymi na świecie. Przecież ona nie ma patentu na wygraną, ale po, pokazała i zrobiła swoje, odzyskała pierwsze miejsce i chyba do, nie wiem, do, do stycznia czy do lutego jest, będzie na pierwszym miejscu światowej listy. Brawo, tak czy i kto to jest? No Polka. Jest po prostu ambasadorką. Tak trzyma Iga.
Panie Janku, drodzy widzowie, jak zbliżamy się już do końca naszego dzisiejszego programu, więc czas rozwiązać sondę. I myślę, że tu łatwo byłoby zgadnąć. Pan też tutaj stawiał na to. Najbardziej według was, najbardziej w tym roku skompromitował się Cezary Kulesza i P Z P N, aż sześćdziesiąt dwa procent głosów.
I to jest właśnie zadanie na przyszły rok. Stało się. Czarek, stało się, no kto nie popełnia błędów? Ten to nic nie robi. Zacznij nowy rok od dobrego słowa dla tego dwunastego zawodnika, bo ten dwunasty zawodnik nie chce wykończyć polskiej piłki, nie chce wykończyć siebie. Ten dwunasty zawodnik chce być zadowolony z wyników osiąganych przez drużynę narodową i przez, i przez kluby ligowe. Tego ja sam osobiście życzę wam wszystkim kibicom, nam wszystkim kibicom, bo ja jestem tym dwunastym zawodnikiem, żebyśmy przede wszystkim awansowali do Mistrzostw Europy, żebyśmy przede wszystkim nie mieli żadnych zastrzeżeń do zachowań działaczy, bo to też rzutuje, i żeby nie było żadnych afer w polskiej piłce. To znaczy afery. Aferki będą, bo były, są i będą, to, to, tego się nie uniknie. Tylko żeby one nie przesłaniały tych plusów, które osiągniemy w przyszłym roku. Z całego serca tego życzę, szczególnie tej reprezentacji, która praktycznie się kończy i trzeba stworzyć nową. Bo ta nowa, jak wejdzie do finałów, rozegra trzy spotkania z niezłymi przeciwnikami, o, może to zaprocentować w eliminacjach do Mistrzostw Świata i w finałach Mistrzostw Świata. I daj Boże, żeby tak było. Tego życzę, bo łączy nas piłka.